Panie trenerze, poproszę o krótki komentarz o dzisiejszym meczu.
Ciężko komentować ten nasz mecz w naszym wykonaniu. No, przegrywamy różnicą 50 punktów. To na pewno jest dla nas bolesne. Dla nas to szkoła koszykówki dzisiaj była tutaj w Pelplinie, także ogromny szacunek no, dla zespołu przeciwnego, dla trenera Kaszowskiego za to, jak oni z nami zagrali. W naszej grze ciężko znaleźć jakiś pozytyw. Z tego, co mogę zrobić, tylko to podziękować naszym kibicom, którzy przejechali pół Polski, jednak nas dopingowali, także no, to jest dla nas jakiś plus tego meczu, że mamy wiernych fanów, którzy chcą nas oglądać, także my będziemy się starali poprawiać pewne rzeczy, żeby ten mecze nie wyglądały tak jak dzisiejszy. Początek dla nas fatalny, mieliśmy duże problemy ze zdobyciem jakichkolwiek punktów, no a później jak tak zaczynasz, ciężko później czasem poukładać to na nowo i nam się nie udało i dlatego wynik jaki jest, taki jest. No, różnica aż 50 punktów, różnica klas.
Dziękuję. Marcin, jeżeli ty byś mógł kilka słów o tym meczu powiedzieć z perspektywy zawodnika.
<clears throat> Na początku chciałem podziękować Dece za ten mecz. Naprawdę zagrali bardzo dobre spotkanie. Pokazali nam, jak powinno się grać. Znaleźli tak naprawdę nasze mankamenty i w ataku, i w obronie. <clears throat> Ciężko powiedzieć coś pozytywnego w naszym wykonaniu. Miejmy nadzieję, że następne spotkania będą o wiele lepsze. Myślę, że to nam daje dużo możliwości do przemyśleń i wyciągnięcia odpowiednich wniosków i liczymy, że następne mecze na pewno będą lepsze w naszym wykonaniu.